Wiesz co, ja jestem tradycjonalistą, jeżeli chodzi o takie sprawy. Uwielbiam te wszystkie tradycyjne zwyczaje, jeżeli chodzi o świąteczne sprawy związane z jedzeniem, z obrzędami, ze spotkaniami rodzinnymi. Także absolutnie uważam, że należy to wszystko z roku na rok powtarzać i to są te piękne rzeczy, do których się wraca. Zresztą to są piękne też wspomnienia, które mamy z lat, kiedy na przykład byliśmy bardzo mali, kiedy rodzice dla nas przygotowywali takie święta. Także dzisiaj będę myślał o tym, w jaki sposób przygotować dom na przybycie najbliższych i będę się starał, żeby się pojawiły, wiesz, żeby był pasztet, żeby były pisanki, żeby była biała kiełbasa, żeby był żur. Także te wszystkie znane takie elementy świąt Wielkiej Nocy.
Pisanki będziesz robił osobiście?
Zawsze robię osobiście, uwielbiam to robić, uważam, że jest to taki jeden z elementów, który powinniśmy podtrzymywać. Wielokrotnie uczestniczyłem w takich akcjach wcześniej, jak oczywiście to było możliwe, z różnymi innymi wykonawcami, sportowcami, nie wiem, innymi znanymi osobami. Malowałem też pisanki, które były później licytowane charytatywnie na jakieś takie specjalne cele. Natomiast uwielbiam też to robić w domu i szkoda mi tylko, że one tak krótko żyją, no bo jednak one muszą być zjedzone, więc no, żywot jest ich krótki, ale to są naprawdę piękne chwile. Zresztą wspaniałe też chwile właśnie podczas malowania. Bardzo wszystkich zachęcam i naprawdę pamiętajcie o tym, bo to jest wspaniała rzecz.
No i lany poniedziałek też uczcisz, jak będzie ciepło, nawet jak nie będzie ciepło, to uczcisz. Jest tam jakieś, nie wiem, radość, wtedy psikawka.
Wiesz co? Jest tak, że podobno jak ktoś nie zostanie oblany, to będzie miał pechowy rok. Także ja zawsze czekam, aż ktoś mi obleje i ja też chętnie oddaję. Nie przepadam oczywiście za akcjami typu, wiesz, lanie całym wiadrem, bo też akurat z tego, co sprawdzałem, pogoda na święta nie ma być taka piękna jak przed świętami. Natomiast jak najbardziej uważam, że lany poniedziałek taki, wiesz, rozsądkowy też powinien mieć miejsce i zdecydowanie, nawet od samego rana oczywiście do południa należy tego przestrzegać.
W Czechach jest oczywiście podobnie jak na Słowacji czy na Polsce, no nie ukrywajmy, jesteśmy w tym samym regionie i mamy tą samą tradycję.
U nas też piątek już jest dniem wolnym, dlatego żeby wszyscy wierzący mogli pójść do kościoła. Są niektóre rzeczy, które są różne. Może taki początek jest, jak nazywamy dni. Na przykład Wielki Czwartek nazywamy Zielony Czwartek. Wywodzi się to ponoć z niemieckiej nazwy Grün Donnerstag, która właśnie brzmiała Green Donnerstag. No i od tego właśnie ten Zielony Czwartek. Czasami się mówi o tym, że warto zjeść coś zielonego, ale to już jest taki przesąd. Potem później mamy Wielki Piątek. Na Wielki Piątek może jest ciekawostką, że my mówimy, że właśnie w czwartek odleciali dzwony do Rzymu. I wtedy w piątek chłopcy, najczęściej ministranci, chodzą z takimi drewnianymi kolabkami dom od domu i klepią i przypominają, że mamy właśnie te wielkanocne święta. Po Wielkim Piątku w Czechach naśladuje Biała Sobota. Biała Sobota się wywodzi od momentu, kiedy właśnie Chrystus był w białych szatach i potem jak przyszli kobiety do tego grobu, to zobaczyli, że Chrystusa, jego ciało nie ma i zostali po nim tylko białe szaty. No i niektórzy mówią, że ta tradycja jest też związana z tym, że w Białą Sobotę się robi dużo chrztów i właśnie jest to taka ta biały kolor niewinności. No i potem już mamy niedzielę. Może różnica jest między Polską i Czechami w tom, że u nas święcenie pokarmów się odbywa w niedzielę, ale jest to bardzo podobne. Przychodzimy z koszyczkiem wiklinowym, mamy nakrochmaloną chustę i na tej chuście jest jajko, kiełbaska, ewentualnie chlebek oraz my na południowych Morawach też mamy butelkę wina, bo my jesteśmy producentami wina. No i potem kontynuuje poniedziałek, na który często mówimy niebieski poniedziałek. W części Czech, na Śląsku jest zwyczaj tak jak w Polsce, polewanie dziewczyn wodą, ale ja pochodzę z południowych części i tam mamy smuganie dziewczyn. Smugają chłopcy, mają uplecioną właśnie taki witek wierzbowy. I jak smugą tą dziewczynę po nogach czy po tyłku, to dziewczyna potem im przywiąże piękną, kolorową wstążkę i się cieszy, że przeżyje we zdrowiu kolejny rok.
A jest tak jak w Polsce tradycyjne takie wielkanocne śniadanie, to taki punkt, jeśli chodzi o te tradycje kulminacyjne. Najpierw dzielenie się tym, co znajduje się w wielkanocnym koszyczku, a potem no, na przykład w Polsce poza jajkami była kiełbasa, żurek, takie tradycyjne potrawy, specjalne szynki i tak dalej. To wszystko szykowane, to jest podobnie w Czechach również?
Powiem tak, że u nas nie jest tradycja wielkanocnego śniadania, bo rano chodzimy do kościoła czy do południa, jest tradycja wielkanocnego obiadu. I wtedy jest oczywiście na bogato, przed obiadem się właśnie dzielimy tymi święconymi pokarmami. Często była jagnięcina na obiad w niedzielę, jeżeli ktoś miał możliwość, no i rodzina się odwiedza. Pamiętam, że jako dzieci chodziliśmy zawsze do babci i babcia nam wypiekała takie baranki, to było w takiej metalowej formie z biszkoptowego ciasta. Baranek był udekorowany białkami, właśnie śniegiem z białków, miał czerwoną wstążkę i oczka zrobione i wtedy my, wnuki, których babcia miała 10, zawsze braliśmy takiego baranka, stawialiśmy go w domu. Oczywiście baranek był jadalny, ale dlatego, że my jako dzieci nie pozwoliliśmy go zjeść, to zawsze stał ze 2-3 tygodnie i potem mama go wyrzucała, najczęściej zjadali nasze kury. Także to jest taka troszeczkę tradycja na Morawach.
Kombinować, łączyć tradycje polskie i słowackie. To, co na Słowacji podczas Wielkiej Nocy jest i w Polsce, jest bardzo, bardzo podobne. Na Słowacji to, co jest ważne, już Wielki Piątek jest dniem wolnym od pracy. No wiem, że w Polsce również nad tym się zastanawiano, także u nas już w piątek ludzie nie idą do pracy. No i zaczęło takie wielkie przygotowanie do świąt wielkanocnych. Dzień przed tym u nas już tak zwany Zielony Czwartek jest dniem tradycyjnym, że trzeba zjeść coś zielonego. Sama nazwa mówiła, że Zielony Czwartek, czyli takie potrawy jak kapusta kiedyś najczęściej się jadło. Teraz oczywiście mamy większy wybór, możemy zjeść jakiś szpinak, ewentualnie jakieś brokuły. Także ten Zielony Czwartek, później Wielki Piątek. Oczywiście już Wielki Piątek przygotowanie do świąt, czy ewentualnie malowanie pisanek, czy przygotowanie potraw. Wielka Sobota to już był czas, podobnie jak teraz mamy, że no ścisłe przygotowanie do świąt bożonarodzeniowych, wypieki, tym, że nasza córka się bawi trochę w gastronomię, kulinarię, to tutaj mamy wielką pomoc z jej strony. Tutaj tradycyjnie musi być oczywiście sernik, bo to ja bardzo lubię, no i babka, czy drożdżowa, czy ewentualnie taka zwykła. No w koszyczku wielkanocnym, podobnie jak w Polsce, musi się znaleźć oczywiście jajko, kiełbasa, szynka. Tym, że pochodzę ze wschodniej Słowacji, z Bardejowa, to u nas we wschodniej Słowacji jest tak zwana tradycja hrudka, czy ewentualnie serek. To jest taki ser zrobiony z jajek, z mleka, Taka tradycyjna naprawdę, taki tradycyjny przysmak, który na stolach wigilijnych we wschodniej Słowacji musi się znaleźć. Rzymokatolicy na Słowacji święcą koszyczek w kościołach w sobotę po południu, a grekokatolicy na Słowacji wcześnie rano w niedzielę wstają, idą poświęcić koszyk wielkanocny. No i oczywiście wielkie śniadanie, podobnie tradycyjnie jak w Polsce.
Śniadanie wielkanocne, co na tym stole się pojawia, bo w Polsce no, czasami nie może zabraknąć w wielu domach żurku, nie może zabraknąć białej kiełbasy. Oczywiście rozpoczyna to śniadanie się od podzielenia się pokarmami właśnie poświęconymi, które znalazły się w koszyczku.
Tak, tutaj na przykład dzielenia jajkiem na Słowacji nie ma, ale mnie się to bardzo podoba, tak samo jak na Boże Narodzenie dzielenie opłatkiem, także tutaj to wprowadziliśmy również do naszego domu. Biała kiełbasa u nas tak samo na Słowacji nie jest zwyczaj, jest zwykła taka wędzona, no zwykła, niezwykła, ale tak najczęściej staramy się domowej, ale nie biała. U nas następnego dnia jest popularne teraz i rząd to bardzo promuje jagnięcina. Także mięso jagnięcze jako symbol młodości, witalności, tak samo teraz się znajduje na stołach słowackich wielkanocnych. Także mówię, <clears throat> mam bardzo, bardzo dużo wspólnego. No i później oczywiście wielki ten poniedziałek, lany poniedziałek, jak to w Polsce nazywamy, na Słowacji się oblewa zimną wodą, na wsi to było wiadrami z rzeki czy ewentualnie ze studni. A to, co jest, czym się różnimy na przykład w Polsce czy na Słowacji do Polski, to jest to, że na Słowacji chłopaki czy młodzi chłopcy, dziewczyny szybali, czyli chlastali witkami wierzbowymi, co też ma znaczyć taki symbol witalności, młodości i takiego nowego życia. Także te witki wierzbowe to na Słowacji, czy tak zwane korbacze, możemy spotkać oczywiście na dzień dzisiejszy.
No święta wielkanocne przede wszystkim to patrząc przez pryzmat kalendarza liturgicznego są najważniejszymi świętami. No jest to święto Zmartwychwstania Pańskiego, święto, które powinno, przynajmniej jak na mnie działa, zatrzymuje mnie, resetuje, oczyszcza i daje nadzieję na taki nowy start. Renesansuje, można powiedzieć. Ja na szczęście, tak jest to dla mnie szczęście, bo posiadam dar wiary, bo uważam, że jest to dar i wykorzystuję go na maksa, jak tylko można. Religia bardzo mi pomaga w moim życiu, wiara bardzo pomaga mi. No i no cóż mogę powiedzieć, oczywiście spędzamy w gronie rodzinnym.
święta wielkanocne, jak i wszystkie święta tak naprawdę. Nie wyobrażam sobie jakichś wyjazdów za granicę. Owszem, ja nie neguję podejścia moich znajomych, przyjaciół czy kolegów, natomiast no, u mnie to jest tak analogicznie. Święta, zamykam oczy, widzę najbliższą rodzinę, stół, rozmowy. No i wiadomo, widzę akurat to jajko, jeżeli chodzi o święta wielkanocne, czyli symbol tak naprawdę nowego życia.
Powiedziałeś o tej duchowej stronie, bardzo ważnej stronie akurat świąt Wielkiej Nocy, natomiast jest też taki wymiar tradycyjny, no i taki, że można sobie tam przy okazji podjeść, bo jak człowiek wróci się z rezurekcji, to jest pyszne śniadanie, no i potem może być pyszny obiad, można sobie podjeść po okresie Wielkiego Postu. Powiadasz sobie, lubisz coś takiego szczególnego?
Słuchaj, no dla mnie przede wszystkim to śniadanie to jest, jejku, nie chciałbym strzelić faux pas, bo to nie jest biały barszcz, tylko żurek. O, żurek, tak? To jest coś, na co czekam. To jest i to jajeczko, to wszystko ze święconki, tak trochę z chrzanem, na ostro. To jeżeli chodzi o jedzenie, to na pewno żurek i na pewno mazurek, czyli ciasto, tak? No tego nie odpuścimy mamie nigdy w życiu, bo to zawsze się kojarzy nam ze świętami Wielkiej Nocy. No wiadomo, z takich tradycyjnych rzeczy to, no co, lany poniedziałek, to nieważne, czy deszcz, czy ziąb, czy słońce, musi być ktoś oblany. Musi.
Czyli zestaw już takich przyrządów do tego, żeby kogoś tam znienacka oblać, jest w domu i nie oberwie się w cudzysłowie rodzinie.
Ale oczywiście niezawodne jak zawsze do tego jest co? Wiadro! <laughs>
Ja pochodzę z rodziny takiej dosyć, może nie bardzo licznej, ale dosyć licznej. Wychowany jestem w takim duchu, że święta, czy to wielkanocne, czy Bożego Narodzenia, to są takie święta, gdzie się wszyscy spotykamy. To jest dla nas bardzo ważne i dla mnie również ważne. Całe te przygotowanie, wiesz, do świąt, to gotowanie. Na przykład moja mama robi znakomity żurek słynny, więc wiesz, czy babkę bardzo smaczną. To jest ten czas oczekiwania, wiesz, teraz znajdujemy się w takim momencie, że no, oczekiwanie jest takie dosyć gorące, bo to święta już za chwilę, cieszę się na te święta, wiesz, i właśnie to jest, no to jest to, że ponieważ jestem wychowany w tym duchu rodzinnym, tym bardziej cieszą mnie te święta, bo oczywiście jestem katolikiem, więc duchowo odczuwam ten czas, ale same święta, ten anturaż, no jest taki dla mnie dosyć istotny również.
No dobrze, no to jak istotny jest anturaż, to to musi znaleźć się w koszyczku, a to musi znaleźć się na stole wielkanocnym.
Na pewno żurek, na pewno babka, na pewno kiełbaska. Mój ojciec jest znany z robienia różnych pysznych ciast. Takim jego daniem popisowym jest tort orzechowy, naprawdę pyszny. No to są te główne potrawy. Piecze chleb moja mama również bardzo smaczny też przy okazji świąt przede wszystkim. A to są te takie właśnie perełeczki, na które przede wszystkim czekam.
Paweł Dudek mi powiedział przed momentem, czyli Czadoman, że no, na poniedziałek wiadro już jest naszykowane na lany poniedziałek. A u ciebie?
<laughs> No wiesz, u mnie też ta tradycja jest ważna. No moje dzieci się już szykują, wiem, że są uzbrojone w pistolety. Na pewno nie będzie zmiłuj, jeżeli chodzi o moją osobę, <laughs> zawsze co roku tak jest. Im starsze, tym no, bardziej perfidne, <laughs> więc no, na pewno będziemy się polewać. Ja myślę, że no, będę tą ofiarą rodzinną, bo mam trzy córki wspaniałe, które no, będą musiały się na mnie wyżyć wodnie.
Tradycje związane z tymi świętami, mówię tu i o kulinariach, mówię tu o tym, co się dzieje, nie wiem, lany poniedziałek, może coś w Wielką Sobotę, może w samą Wielkanoc tradycyjnego, coś takiego w górach.
No wiesz, to pewnie tak jak wszędzie w Polsce, no trzeba iść do kościoła, nie? Na rezurekcję. No później, no jak człowiek był młody, to wiadomo, czekało się na śmigus dyngus, jak to się mówi, na ten lany poniedziałek. No to wiesz, no jak to mówili, zimna woda zdrowia doda. Także te obyczaje są u nas, a teraz troszkę też zanikły, bo trochę się pozmieniało, no bo to nie wiadomo, czy kogoś można polać, bo można trafić do sądu, nie? <laughs> Dawniej jeszcze za moich czasów, jak byłem młody, to kto szedł drogą, także było na wesoło, starszy czy młodszy, nikt tam kiedyś, wiesz, jakiś tam nie miał, ale jak go polałeś, tylko się cieszył, no teraz troszkę się pozmieniało tak na, moim zdaniem na gorsze, no bo nie ma już takiej tej radości, jak była dawno, no nie? Ale jest dalej, młodzież lata z tymi sikawkami, wiesz, dam jeszcze, bo tak, że myśmy to wszystko sami robili, jakieś my to nazywali szprycka, po góralsku szprycki, wiesz, to, no to było fajna sprawa, z rurki PCV, wiesz, to, <laughs> także z takiej i to człowiek no, to sobie przygotował się na ten lany poniedziałek, takie wydarzenie, także no troszeczkę się pozmieniało, no ale wiadomo, po kościele jest śniadanie wielkanocne, także dawniej wiadomo, jeśli święconkę, życzenia Dawniej jeszcze tam moja babcia mi opowiadała kiedyś, że dzieci, no teraz tego w ogóle nie ma, ja takich czasów nie pamiętam, wiesz, dzieci chodziły z taką po kolędzie normalnie, wiesz, święta wielkanocne chodziły po kolędzie, zbierały jajka z taką śmiertka to się nazywała, taka kukiełka, białe takie prześcieradło, w tym była ubrana, wiadomo, i chodziły z tą śmiertką, śpiewały tam jak, no te przyśpiewek nie wiem, no też babcia już nie pamiętała, jak to co tam śpiewały, ale to pewnie takie bardziej było jakieś tam, jak to powiedzieć, pogańskie, może dawne, no nie zwyczaje, ale ona jeszcze, babcia miała 80 parę lat, ona jeszcze pamiętała z dzieciństwa, że takie coś było, że dzieci kolędowały.